Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Jachacz-Łopata, jestem terapeutką pracy z ciałem. W mojej pracy na co dzień skupiam się na fizjoterapii uroginekologicznej, psychosomatyce i prowadzę także zajęcia jogi dla kobiet, które koncentrują się szczególnie na miednicy i pracy psychosomatycznej. Dzisiejszy wykład to wykład w ramach akcji Odważnie B B przeciwko przemocy, a ja opowiem Wam o pracy z ciałem w traumie, stresie i po przemocy. Blizny, które nie zawsze widać, to takie metaforyczne odniesienie do tego, co kryje się w naszym ciele pod powierzchnią. Bardzo często pacjenci przychodzą do gabinetu terapeutów manualnych, osteopatów, fizjoterapeutów z widocznymi urazami, ze zmianami w ciele, z zaburzeniami funkcji, bólem i pracując z takimi miejscami, niejednokrotnie docieramy do tego, co o wiele głębiej bywa, że jest przyczyną takich objawów, ale czasem zupełnie przypadkowo poprzez pracę z tkanką docieramy do zapisów, które w naszym ciele istniały wiele lat być może, dając nam różnego typu zmiany w odczuciach. Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób możemy pracować z ciałem w stresie, mamy tak naprawdę bardzo dużo narzędzi i studia psychosomatyka i somatopsychologia, a także wiele różnych szkoleń, na przykład Somatic Experiencing, utwierdziły mnie tylko w tym, że praca z emocjami, z psychiką musi być podparta pracą z ciałem. Nie tylko rozumienie tego, co dzieje się w naszym ciele, w naszym umyśle, co zmienia nas uczuciowo i osobowościowo, ale także uwolnienie tego, przepracowanie na poziomie tkanki jest istotne w pracy z tym, co trudne, co niesiemy jako życiowy bagaż. I jeżeli spojrzymy na nasze ciało, to jest taki kontener. Mieści się w nim bardzo, bardzo dużo przeżyć, które oczywiście przy elastycznym układzie nerwowym jesteśmy w stanie znosić, adaptować, przekuwać w swoją siłę, w rezyliencję, w to, co daje nam napęd w życiu. Jeżeli mamy oczywiście szansę się zregenerować po takich doświadczeniach, odnowić, zrozumieć je, mieć wsparcie. Ale bardzo często ono się nie pojawia we właściwym momencie i nasze ciało niczym ten kontener kumuluje wszystko i staje się takim bardzo dobrze upakowanym, ciężkim plecakiem. Dosłownie plecakiem, niesiemy swój ciężar, nie wiedząc nawet, ile na tych plecach mamy. Dlatego bardzo ważnym jest przyjrzenie się także temu, co w naszym ciele niejednokrotnie ciąży. Lubię takie słowo, e, opisujące pracę z ciałem, jak odgruzowywanie ciała. Dosłownie niejednokrotnie przeładowujemy kilogramy trudu, kamieni takich metaforycznych, które ciążą naszemu ciału. Są to wszystkie emocje, które zapisaliśmy po różnych przeżyciach. Na przykład w przypadku kobiet często są to trudne porody, trudne ciąże, nawet badania medyczne albo Trudne, nieraz traumatyczne doświadczenia seksualne, albo nawet trening czystości w dzieciństwie. Wszystkie te zapisy zostają w ciele, jeżeli nie mają okazji być uwolnione, przepracowane, a układ nerwowy nauczony działać inaczej. Bo jeżeli znajdzie dla siebie jakiś sposób radzenia sobie, przetrwania, to będzie w nim funkcjonował. I chciałam dać gąbkę jako przykład takiego e, wchłaniania tego, co nas otacza, czego doświadczamy, bo wszyscy w życiu zbieramy doświadczenia i one są różnorakie. Taka gąbeczka do mycia naczyń na powierzchni ma grubą, ostrą warstwę, zmywak. To jest metaforycznie ta nasza skorupa zewnętrzna. To, co widzą inni, to, z czym wychodzimy do zewnętrznego świata, to, co ściera się w naszym przypadku z zewnętrznymi czynnikami. Nasza, nasza linia obrony. To, co jest pod spodem, to jest ta mięciutka gąbeczka. To prawdziwi my, to, co jest dla nas wewnętrzne. A te małe dziureczki w gąbce to są wszystkie nasze trigger points, nasze punkty spustowe, wszystkie nasze traumy, stresy, trudne doświadczenia. I taka gąbka, mimo że na zewnątrz bardzo szorstka, twarda, wchłania wszystko do tej mięciutkiej części. I kiedy pod presją, pod naciskiem, wszystko to, co wchłonęła, wychodzi na zewnątrz, czyli te wszystkie pod powierzchnią ukryte, być może niewłaściwe dla nas, niekonstruktywne sposoby radzenia sobie ze stresem, nasze traumy, nasze punkty widzenia będą wpływały na to, jak reagujemy na zewnątrz pod presją. A sam stres z angielskiego to właśnie jest takie obciążenie. Selye, ojciec stresu, sam powiedział, że szukając słowa na opisanie swojej koncepcji, trafił na stres jako siłę przeciwdziałającą oporowi. I to słowo świetnie oddaje to, co dzieje się w naszym ciele, kiedy doświadczamy stresu. Wszyscy znamy teorię stresu, znamy rodzaje stresu i stres, który trwa krótkotrwale, mobilizuje nas do zadziałania, przetrwania, zawalczenia o siebie, przeżycia. I taki stres jest biologiczną reakcją ochronną naszego ciała. Natomiast stres, który nie ma szansy się wyładować, nie jesteśmy w stanie go później zneutralizować, cały czas informuje nasze ciało, że grozi nam jakieś niebezpieczeństwo, grozi nam utrata, grozi nam uszkodzenie tkanki na przykład. Cały czas trzymając nasze ciało w stanie zapalnym, bólu, napięciu, wyczerpuje zasoby organizmu, układu nerwowego, układu hormonalnego, układu odpornościowego, pokarmowego i dalej można wymieniać poszczególne układy.
Czyli wszystko jakby pod wpływem takiego stresu przewlekłego jest w stanie ciągłego napięcia, ciągłej gotowości, nie mając okazji rozładować się, nie mając okazji zregenerować. I te postępujące zmiany bardzo często toczą się właśnie pod powierzchnią, pod tą skorupą w tej gąbce. My nie jesteśmy ich świadomi, bo na przykład nie mamy umiejętności rozpoznawania stresorów. Nie wiemy, że coś jest dla nas stresorem. Nie mamy wpływu na te stresory, bo na przykład nie jesteśmy osobami decyzyjnymi, bądź y, nawet jeżeli mielibyśmy okazję odezwać się w swojej obronie, czy próbować zrezygnować ze stresorów, one są zbyt duże. I chciałabym tutaj dać przykład dzieci, które właśnie są osobami bardzo często nie mającymi świadomości, co jest stresorem, albo nie umiejących się z takiej sytuacji wydostać, bo po prostu te stresory są jakimiś stałymi elementami ich życia, a często nie są w stanie sobie konstruktywnie pomóc. I teraz jeżeli spojrzymy na nasze ciało, które jest pod wpływem tylu różnych czynników, cały czas generujących napięcie, ból, stan zapalny, wkrótce ono zacznie zmieniać funkcję, ono zacznie się inaczej poruszać, ono przestanie mieć taką grację, wdzięk, lekkość, elastyczność w ruchu, ale zacznie zmieniać swój wzorzec postawy. I bardzo dużo możemy wyczytać z tego, jak ktoś się porusza, jaką ma ekspresję, jaką ma energię, bardzo często nawet jaką ma gotowość do podejmowania pewnych działań, wyzwań, swoich osobistych, życiowych, czy nawet takich bardziej ekspansywnych na zewnątrz. Wiele osób pod wpływem nieświadomego, nieuświadomionego stresu e, zmienia nawet podejście, zmienia swoje myślenie, zmienia e, swoją, e, można powiedzieć, gotowość do mierzenia się z różnymi wyzwaniami. Wycofuje się z relacji czy z życia społecznego. Plus stara się szukać tego, co nie będzie go dociążało bardziej. Takie osoby często rezygnują z aktywności fizycznej, są dużo słabsze, mają słabszą kondycję, bo stres obciąża także układ krwionośny, zwiększa ciśnienie, więc to wszystko będzie nam dawało takie postępujące, podskórne osłabienie i wyczerpanie. I kiedy taka osoba trafia do nas, do gabinetu praktyków pracy z ciałem i ruchem, bardzo często zaczynamy naszą pracę od tego, co krzyczy najgłośniej. I to często nie są główne problemy tej osoby, tylko te najpilniejsze. Jeżeli rozprawimy się z takim najważniejszym problemem, przyniesiemy ulgę w bólu, odciążymy, dodamy otuchy temu miejscu, okazuje się, że pacjent wychodzi z gabinetu z wnioskiem, że teraz już go boli wszystko, albo o wiele więcej miejsc niż zdawał sobie sprawę. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jeżeli popracujemy z miejscem, które najgłośniej krzyczy o pomoc i ono jest zaopiekowane, odezwą się wszystkie pozostałe, które być może wcale wcześniej nie były nieaktywne, tylko dużo ciszej dawały znać o tym, że są w bólu czy w napięciu.
Dlatego praca z ciałem w przypadku stresu, w przypadku skutków długotrwałego stresu, po traumach czy po innych doświadczeniach, które na poziomie świadomym dla pacjenta nie były postrzegane jako traumy, ale podświadomie ciało takimi je traktuje, jesteśmy w stanie punkt po punkcie docierać do, do różnych warstw. I na pewno mogłabym powiedzieć, że nie jest to praca, y, którą możemy określić w czasie, y, w konkretnych datach, y, od do. To jest y, proces, jaki u każdej osoby będzie przebiegał w indywidualnym czasie. Zdrowienie nie ma limitu czasu. Więc y, mówienie, że tyle wystarczy, może, może być błędem. Obserwujemy, każdy z nas ma inne predyspozycje i podczas takiej pracy z ciałem dajemy sobie taką uważność i ostrożność na to, ile ciało jest w stanie pomieścić, ile w stanie jest znieść. Dlatego wszystkie terapie, które skupiają się na pracy z ciałem w traumie, wszystkie terapie psychosomatyczne mówią o powolności. Powolność to jest taki warunek, żeby układ nerwowy się poczuł bezpiecznie. I my pójdziemy tak szybko do przodu, jak najwolniejsza część nas czuje się bezpiecznie, żeby iść dalej. Czyli jak to najbardziej bolesne, najtrudniejsze miejsce w naszym ciele, związane też często z emocjonalnym przeżyciem, jest gotowe reagować na to, co robimy. Kolejną zasadą jest miareczkowanie, czyli takie działanie po troszce, krok po kroku. Często są to bardzo delikatne działania. Niejednokrotnie pacjenci nastawiają się, że to będzie taka duża praca i oni doświadczą takiego naprawdę solidnego przepracowania ciała, a terapeuta wykonuje bardzo delikatne techniki, a one działają. Czy zawsze trzeba mocno? Nie zawsze. Nie wszyscy są na to gotowi i nie wszystkie ciała, tkanki, układy nerwowe potrzebują mocnych bodźców. Czasem wystarczy trochę, ponieważ jeżeli układ nerwowy jest w napięciu, nasze ciało też jest bardziej napięte. I jeżeli my z układem nerwowym popracujemy sobie dla jego regulacji, okazuje się, że praca z tkanką może być dużo bardziej delikatna, a nie taka siłowa, nie taka, że wdzieramy się do tego układu nerwowego na siłę i pracujemy z tymi napiętymi mięśniami, powięziami. Możemy wykorzystać klucz, jakim jest praca z regulacją układu nerwowego i najpierw go oczywiście trochę uspokoić, a dzięki temu dużo mniej mechanicznie pracować z pacjentem. Ja zawsze mówię, że praca z układem nerwowym to jest takie wejście od kuchni do naszego ciała, to jest taki dostęp, który daje nam szansę uzyskać dużo lepsze efekty przy mniejszej sile, przy takim mniejszym forsowaniu w ogóle naszego organizmu i wszystkich tkanek. Taki, powiedziałabym, adekwatny i mądry sposób. Czyli powoli, krok po kroku, Do tego, jak pracować. Na pewno nieraz się zastanawiamy, że dobrze by było uzupełnić psychoterapię albo leczenie psychiatryczne, albo jakąkolwiek inną formę wsparcia psychologicznego pracą z ciałem, żeby po prostu dobrze się poczuć, poczuć się bezpiecznie, poczuć kontakt fizyczny w bezpiecznych ramach. Od czego zacząć? Nie ma jednej dobrej, właściwej terapii, jest bardzo dużo możliwości. Od takiej konwencjonalnej terapii z ciałem, manualnej, fizjoterapii, pracy powięziowej, do osteopatii i jeszcze delikatniej terapii czaszkowo-krzyżowej, po metody, które są mniej terapeutyczne w kontekście medycznym, natomiast mają też bardzo dobry wpływ na układ nerwowy. Technika Bowena, Access Bars, czy jakiekolwiek inne metody typu refleksologia. Nawet akupunkturą możemy działać na pewne punkty i ścieżki w układzie nerwowym, które będą w rezultacie dawały nam efekt regulacji. Do tego oczywiście dołożyłabym ćwiczenia psychosomatyczne T R E, czyli ćwiczenia, które pozwalają wyzwolić traumy poprzez różnego typu drżenia i innego typu ruch, który przynosi nam pozytywne efekty. I tutaj jest naprawdę szeroka gama. To może być yoga, stretching, ale to może być też bieganie albo inne formy pracy z ciałem, bo nie tylko układ nerwowy trzeba wyciszać. Ale to już jest jakby osobny temat. Także mamy dużo ścieżek i ile ścieżek, tyle możliwości. Ilu nas, tyle możliwych wyborów. Każdy musi znaleźć, czasem próbować, eksperymentować to, co dla niego jest najbardziej właściwe. Jeśli chodzi o dzieci, zawsze zaczynamy od tego, co najbardziej delikatne. Dla dzieci nie trzeba mocno. Bardzo delikatnie, subtelnie. Układ nerwowy dziecka jest bardzo neuroplastyczny, szybko reaguje i nie trzeba dużo. Dziecko bardzo szybko będzie miało pozytywne efekty, jeżeli coś ma mu pomóc. My, dorośli i nasze układy nerwowe, które już wiele doświadczyły, takie można powiedzieć przysypane tym kurzem życia, potrzebujemy nieraz mocnych bodźców i różnych bodźców, żeby dotrzeć do naszego układu nerwowego. U dzieci jest to wszystko bardzo subtelne i nawet maluszki, noworodki, niemowlaki nieraz potrzebują takiej terapii, bo sam poród czy jakieś procedury zabiegowe po porodzie były dla nich traumatyczne i potrzebują wsparcia. Nawet wcześniaki bardzo często taką terapię mają. I teraz e, jak pracować w czasie? I tutaj podobnie jak z tym, co mówiłam, ile tej terapii nam potrzeba, tutaj sami także określamy, ile potrzebujemy czasu. Bywa, że potrzebujemy po takim zabiegu, po takiej pracy z ciałem e, przede wszystkim zasocjować, tak przyswoić sobie to, co się wydarzyło. Nasz układ nerwowy musi sobie to przepracować. On musi zrozumieć, nauczyć się, że to było coś innego, to była zupełnie inna ścieżka i w zasadzie czemu by jej nie wykorzystać? Bardzo często terapeuci Także tutaj dochodzą do takiego jakby bardziej delikatnego sposobu działania i delikatnie naprowadzają, a nie tak bardzo intensywnie szturmują ten układ nerwowy i ciało wielością bodźców. Także tutaj też decydujemy tak, jak nam to odpowiada. I gdybyśmy mieli powiedzieć, co jest taką miarą sukcesu w dzisiejszych czasach, kiedy wszyscy żyjemy w pędzie, nasz mózg nie rozpoznaje, co jest realnym zagrożeniem, a co jest tylko jego imitacją i tak samo traktuje e, sytuację, że niemalże uderza w nas samochód na pasach, albo zdarza się nam jakaś sytuacja e, w ciemnej uliczce, e, może jakiejś kradzieży czy ryzyka kradzieży, rabunku, a tak samo traktuje to, że dostaniemy jakąś nieprzyjemną wiadomość mailową i nie jest w stanie rozpoznać, co jest tym zagrożeniem, które już minęło, a co jeszcze trwa. Tak, patrząc jakby na ilość tego, co musimy przetworzyć, przesiać, zdecydować, co na nas wpływa, a co tak naprawdę nie grozi nam w żaden jakikolwiek sposób, to miarą sukcesu jest wyregulowany układ nerwowy, spokojny układ nerwowy, taki, który umie odpowiedzieć na to, co się dzieje dookoła, nie reagować, tylko odpowiedzieć w sposób dla nas konstruktywny, nie, nie spalający, nie uszkadzający nas, nie wyczerpujący naszych zasobów, a zarazem dający nam szansę uczyć się i zwiększać taką rezyliencję, czyli elastyczność życiową. I to na pewno jest umiejętność, którą każdy może w sobie wypracować, ale nie wszystkim będzie tak samo łatwo. Niektórzy będą mieli dużo takiej pracy dla wyrównania najpierw, nim do tego dojdą. I warto, jeżeli widzimy, że ktoś w naszym otoczeniu zmaga się, pracuje ze sobą, pracuje nad jakimś trudnym tematem, warto wskazywać mu ścieżki pomocy różnego typu. Bardzo często nie doceniamy potęgi dotyku, bliskości jako bardzo regulującego czynnika, obecność drugiej osoby, dotyk w bezpiecznych ramach, czy to profesjonalny, czy też taki przyjacielski, rodzinny, dający wsparcie, bezpieczeństwo i, i dosłownie niemy sygnał tego, że tutaj jestem dla Ciebie i możesz na mnie liczyć. Jest takim bodźcem, który nie tylko nas reguluje, ale też wydłuża nam życie, zmniejsza stan zapalny w naszym organizmie. Niejednokrotnie nie mamy szans zażyć takiego dobrego dotyku od otoczenia, ale po to są terapeuci, którzy pracują z ciałem, żeby dać takie doświadczenie i pomóc nam wyregulować się także w tej sferze, bo patrząc holistycznie na nas, na nasze zdrowie, jesteśmy nie tylko fizyczną powłoką, nie tylko tą skorupką, ale jesteśmy też tą warstwą emocjonalną, psychiczną, duchową i wszystkie one w równowadze dają nam takie poczucie dobrostanu.
Jeżeli ktokolwiek tkwi w bólu, w napięciu, funkcjonuje w takim stanie, na pewno nie będzie przez to uszlachetniony. Cierpienie i ból nie uszlachetniają i każdy z nas zasługuje na to, żeby czuć się dobrze. Wcale nie trzeba spełniać jakichś warunków, żeby to mieć i żeby tak, tak się czuć. Każdemu przysługuje to czucie się dobrze w swoim ciele. Więc to, co możemy zrobić sami, to przede wszystkim e, zwracanie uwagi na to, jak się czujemy na co dzień. Jeżeli jest nam źle, powiedzenie też sobie tego, przyjęcie tego, bo nawet zgoda na to, że mogę czuć różne rzeczy, to już jest bardzo dużo. Zgoda na to, że przyjmuję wszystkie sygnały, jakie płyną z mojego ciała, to jest już taki pierwszy krok do tego, żeby mieć dobry kontakt ze swoim ciałem i nie mieć wobec niego agresji. Być dla siebie dobrym. Kolejnym krokiem jest dawanie sobie tego, co powoduje, że czujemy się dobrze. I bycie aktywnym w taki sposób, który daje nam radość, przyjemność, czy to spacer, czy jakaś inna aktywność, czy dotyk. To wszystko są sposoby, które dają nam dobrostan. To trochę jak taka rozmowa z przyjacielem, tylko poprzez ruch i dotyk. Rozmowa z naszym ciałem. I jeżeli oczywiście mamy jakiś większy problem, szukajmy pomocy u specjalistów, bo oni mogą nam wiele wytłumaczyć. Każde takie spotkanie to też jest uczenie się tego, jak sami reagujemy. I każdy, kto wszedł na drogę własnej terapii, wiele się uczy, jest bardzo świadomą osobą, zupełnie inaczej przyjmuje później te nowe doświadczenia. I bardzo często widać, że ktoś jest w psychoterapii albo w innej terapii, bo zupełnie inaczej postrzega swoje ciało. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby czuć się dobrze w swoim ciele i jeżeli jest Wam źle, szukać pomocy, nie trwać w tym stanie, bo ciało to nasz dom. I dawajmy sobie to, co chcemy mieć w tym domu. Chcemy mieć przytulność, ciepło, bezpieczeństwo i takie poczucie, że jesteśmy we właściwym miejscu. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i życzę Wam wielu odkryć na drodze pracy z własnym ciałem.